Alice wróciła do domu i myślała, że pomyliła mieszkania. Całe wnętrze zamieniło się w jedno wielkie jezioro. A na kanapie siedział John, patrząc pustym wzrokiem przed siebie. Gdy podeszła bliżej, zobaczyła, że mężczyzna był blady i drżał jak przestraszone dziecko. Trudno było w to uwierzyć, ale ten facet był niegdyś miliarderem. Po wypadku stracił wszystko. Żeby uciec przed bratem, udawał amnezję i trafił do mieszkania Alice. To właśnie on rozwalił rurę. Związał ją kuchenną ściereczką i uznał, że naprawione. Potem zasnął. Ciśnienie wody zrobiło swoje, a gdy salon zamienił się w bajoro, facet zaczął śnić koszmar. Znowu był małym chłopcem wpadającym do jeziora. Nic dziwnego, że nie potrafił zbliżyć się do pękniętej rury. Zamarł ze strachu i tak czekał na nią. Alice zaczęła zauważać jego ukradkowe spojrzenia, patrzył na nią z rozmarzeniem. Gdy go przyłapała, udawał, że nic się nie dzieje. Wyglądał przy tym tak żałośnie i zabawnie jednocześnie, że trudno było jej się nie uśmiechnąć. W telewizji leciała scena, w której bohater okrywa bohaterkę swoją kurtką. Podniósł swoją kurtkę i stanął za Alice, gotów zrobić to samo. Wyjąkał, że boi się, że jej zimno, słońce smażyło jak piekarnik. Ten niezdarny, poraniony człowiek próbował ją chronić na najbardziej pokraczne sposoby. Tylko jedno pozostawało zagadką. Jak taki nieogar miał jej wyznać miłość?